Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ruszam tutaj, mamy most otwarty. To miejsce, w którym kiedyś myślałem, że to jest ściana, to jest most. Dziękuję Jackowi za wszelkie sugestie. Postaram się ich pod-, przytrzymać. Czyli Chain Builder, Boulder, Chain Boulder, tutaj ta właśnie zdolność do rozbudowania, która atakuje przeciwników latających. Można spokojnie tutaj. No i tutaj jest też taka e, zdolność. E, wydaje mi się, że to jest zdolność taka zatruwająca naszą broń. No i talizmany. Też tutaj Jacek sugerował talizman, czy też amulet, który pozwala na zadawanie obrażeń podczas daszowania, podczas przy-, takiego przechodzenia przez przeciwnika. Tylko że on kosztuje osiem glanców. Glanc to już też sprawdzałem jeszcze raz, żeby zapamiętać, to żołądź, żołędź, e, albo gruczoł. Dlatego, tak jak mówiłem, to nie jest taki często spotykany wyraz. A tutaj pięknie spadłem i zginąłem. Czerwone słońce. Unikam czerwonego, czy księżyc. Unikam czerwonego księżyca. Po co się męczyć, skoro mam te, e, serca, tak będę je nazywał. No bo szkoda je nazywać żołędzie. No to będę je używał do tych celów. No to trzeba wskoczyć na tą znikającą platformę i przejść na drugą stronę. E, chciałem też powiedzieć, że pojawił się na YouTubie, pojawił się na YouTubie film z mapą. E, super mapa zrobiona przez, e, użytkownika. E, to znaczy, to nie jest taka mapa, że się ogląda na filmie, bo pod mapą jest, pod filmem jest link i można taką mapę pobrać w dobrej jakości trzydzieści megabajtów, więc sporo, ale to tylko świadczy o tym, jak jest dobrze wykonana, że wszystko widać. Warto ściągnąć sobie na telefon. Ja już to zrobiłem, bo są sytuacje, kiedy można się zgubić. Ja tu parę takich sytuacji już miałem, że po prostu no, zaczynasz błądzić, a mapa jest tak nieczytelna, więc duży szacunek dla tego użytkownika, on się chyba nazywa Damien, który zrobił tą mapę, zaznaczył wszelkie tam przedmioty, bossów, co gdzie zrobić, więc wielki szacunek dla niego. Możliwe, że tu w trakcie grania i przechodzenia gry, użytkownicy, twórcy zmienią tą mapę jednak. Powinni e, wykorzystać pracę tego youtubera, zapłacić mu kasę, żeby on im to udostępnił i powinni zrobić taką mapę, żeby się człowiek nie męczył, no bo teraz ta mapa jest właściwie bezużyteczna. I zauważyłem, że są też tacy przeciwnicy jak ten, to on już kiedyś był, ale on jest tak jakby taki e, spaczony, nie wiem, e, przeklęty. Zadaje większe obrażenia, ale też zapewne daje więcej tego proszku. No i póki możesz i wiesz, że gdzieś tam jeszcze nie poszedłeś, nie byłeś, no to chodzisz i zwiedzasz. Najgorzej jest właśnie w sytuacji, kiedy już e, wszędzie byłeś i potem pozostaje ci, że możliwe, że byłeś w jakimś lustrze, czarnym lustrze i gdzieś z boku było jakieś przejście i po prostu tam nie poszedłeś i przez to y, błądzisz. Kolejny przedmiot, a ten z boku gość to jest traktowany jako taki mini boss. Znaczy traktowany, no. Z jakiegoś powodu ma taki długi pasek zdrowia. I u niego to nasze kontrowanie R jeden jest trudne, dlatego że on jest dość szybki, macha tymi rękami w dość nieskoordynowany sposób i trudno jest go tam dobrze skontrować. Lepiej go tutaj właśnie unikać w ten sposób, że go przechodzić z jednej strony na drugiej, jak atakuje i w ten sposób go pokonać. Ja tu próbowałem go kontrolować. No wyjdzie ci raz, ale trzy razy cię trafi i czy to jest takie tutaj wskazane? No raczej nie, moim zdaniem. Fajnie, że jest mapa już teraz, yy, czy jeszcze mam tu chyba z trzy odcinki już nagrane, więc yy, też pokażę właśnie, w którym momencie się zgubiłem. Ale fajnie, że jest mapa, to będzie można sprawdzić, czy wszystko zebrane, czy wszystkie, wszystkie rzeczy były. A to jest nasz przeciwnik, z którym walczyliśmy. Ten Hokran, zdrajca Traitor, to jest chyba zdrajca Hokran, mm, który żyje. Nagle żyje. Hokran, o tutaj właśnie też jest jego imię na górze, także każdy jak się wypowiada też fajnie, że jest e, na górze informacja, jak się nazywamy. My się nazywamy Grey Irma, Szara Irma. Jest też ten kot, jest ta Adelinka dziewczyna. Tutaj słusznie Jacek zwrócił uwagę na to, że dość dużo jest takich imion słowiańskich, Władys- Władysława, a też jeden, jedno z trofeów jest boss nazwany Gniewko. Więc jest to jakoś tak też z tym powiązane, z tym naszym, naszym słowiańskim nazewnictwem. Tu nowi przeciwnicy, którzy puszczają po ziemi takie igły.
No ale wszystko w sumie się kręci wokół e, podobnej stylistyki, ale jak dla mnie gra wciąga. Jest taka ciekawość, co dalej, jak to dalej będzie wyglądało. Może mało jest, moim zdaniem jest mniej mroczna niż Blasphemous. E, mniej jest takich jakichś dziwnych e, lokacji, nie wiem, pomników, e, takich, już trochę zapomniałem też ten Blasphemous, ja kojarzę tam jakieś takie dziecko z gwoździami, czy bez oczu, taka lalka jakby, więc no Blasphemous wychodzi w przyszłym roku, więc na pewno będę grał. To nie ma dwóch zdań. Ale teraz, no w tym roku miał być, ale już pewnie nie będzie Last Fight. Last Five. Wiara. Ostatnia wiara. Jakoś tak. Eee, też myślę, że znaczy na pewno zagram, bo stylizacja, pixel art i tak dalej, podobna do tej, więc na pewno będzie warto zagrać. No tutaj mamy gargulca, z którym się pogadało. A jeszcze jest taka opcja, że po takiej ścianie można wchodzić, bo ja tak tutaj zrezygnowałem, ale jak skaczesz w lewo X-em, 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 no to po niej sobie tak do góry można wejść. I czasami tam jest jakiś cenny przedmiot. No i znowu nasz sobowtór został, zostanie e, przywołany. Będziemy musieli z nim zawalczyć. Tutaj dalej te trzy przedmioty. Cały czas sprawdzam, czy coś nowego się pojawia. Czy tutaj mam jakieś opcje, żeby otworzyć. No nie, potrzebny jest klucz. E, czy z tymi gargulcami nie powinienem porozmawiać? Z tą rozmawiam, bo czasami rozmowa z nią powoduje, że dostajemy, no właśnie, dostajemy w tym momencie te nasze serca, żołędzie, czy też gruczoły. A to jest też ciekawe, te, te, ta ściana, która będzie, będziemy mogli ją otwierać, zdobywając taką umiejętność. I to był ten moment, kiedy ja napotkałem wiele ścian w różnych miejscach i stwierdziłem, no dobra, czyli wychodzi na to, że muszę mieć tą zdolność, a ja chodzę i znajduję ściany, czyli za daleko doszedłem. No i dobra, póki co e, mamy naszego sobowtóra. Nie jest trudny. Jeszcze nigdy przy lustrach nie zginąłem, więc w sumie nie wiem, co by było, gdybym zginął, jakby mnie zabił sobowtór. No ale jakby nie spieszę się do tego, żeby to sprawdzić. Staram się raczej tutaj przeważnie pokonać, żeby mieć takie lustro odbezpieczone. Defeated. No, ta broń akurat, jeżeli chodzi o zdrowie, to, yy, to nie jest jakaś moja super fajna, ta ulubiona broń specjalna. Najlepszy jest chyba ten harpun, który leci i wraca.
No aha, no i zdarzył się taki moment, trzeba o tym powiedzieć, że gra mi się zawiesiła. Znaczy zawiesiła, wyskoczył błąd. No i przez to część filmu się nie nagrała. Ale to opowiem o tym w tym odcinku. E, więc są takie przypadki. No i trudno. No i patrzcie, jak ta mapa wygląda. No, no nic, oprócz tych czarnych luster nic nie możesz wnioskować, że na przykład tam na dole jest jeszcze przejście, bo ściana jest niedokończona. No, no nie, nie do końca. Nie zawsze tak jest. Ściana na mapie niedokończona nie oznacza, że można gdzieś tam pójść. To strasznie myli. No i znowu ten taki przeklęty, nie wiem jak to nazwać. Bo on tak jakby cały był we krwi. Ewidentnie jest coś z nim nie tak. Jest mocniejszy, ale też chyba dostajemy od niego więcej. Teraz mam dwa sześćset dziesięć. O, tu spróbowałem właśnie kontry. Buch. dwa siedemset trzydzieści. sto dwadzieścia. Za niego, a za zwykłego? Zobaczymy. O, tam dostałem tylko sześćdziesiąt. Bo było dwa siedemset dziewięćdziesiąt, więc taki krwisty razy dwa. Więc to też cenna informacja. Tak by to wychodziło, to można jeszcze tylko sprawdzić. Patrzcie, to jest też, zapomniałem powiedzieć, to jest po patchu. Na mapie w górnym prawym rogu jest trójkąt. Jak naciśniesz trójkąt, od razu się przenosisz do lustra. Fajna rzecz. Taką rzecz właśnie dodali i wydaje mi się, zapomniałem o tym powiedzieć, że po tym patchu zmienili trochę jakby graficznie te informacje odnośnie tego spite menu, jak mamy do wyboru bronię i tu zmienili koszt. Właśnie jest inaczej, na samym dole już nie jest trzydzieści tysięcy, więc to są te zmiany, ale dla mnie taką ważną i potrzebną to to, że na mapie można właśnie trójkątem e, można trójkątem przenieść się do lustra, bo pójdziesz gdzieś dalej, to nieważne gdzie jesteś, w każdym momencie uruchamiając mapę można się przenieść do lustra, więc to jest dobra opcja. Tu chciałem, chciałem jeszcze sprawdzić, czy nie ma języka polskiego przypadkiem. Nie, nie ma, ale to chyba tak w patchu trudno dodać język, chociaż czemu nie? Może jest jeszcze za wcześnie. No u nas na YouTubie polskim y, mało kto nagrywa tą serię, tak żeby było więcej odcinków. Właściwie nie spotkałem oprócz siebie, żeby ktoś miał więcej niż jeden odcinek. No ale cóż. Tutaj ściana i trzysta, yy, trzysta proszku.
trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt. Czasami jak właśnie nie mam czasu za dużo na granie, tylko na przykład jakieś pięć do dziesięciu minut, to uruchamiam grę i sobie tak od, od tego, od, e, lustra idę do jakichś wrogów, potem wracam do lustra, żeby nabić sobie ten proszek. No, to tak za często też nie jest. I mamy pomocnika. Będzie walczył z nami. Dobra. No ale to wszystko po to, żeby zdobyć te trzysta. No i tyle tu było w sumie do zwiedzenia. Cały czas taka chmura w górze biała jakby świa-, ze światłem. To myślę sobie, może tam można jakoś przejść. Yy, no ale to sprawdzę jeszcze sobie na mapie. Chciałbym zdobyć, znaleźć te główne takie, e, przedmioty, które nam na stałe zwiększają na przykład zdrowie albo ten ichor. O, tutaj nie zawsze też taki pomnik, posąg można aktywować. O, tu świetna kontra wyszła, i potem tylko cios. No i ten tam był posąg, ale akurat, ale akurat został, stał się wrogiem. Tu w sumie za dużego komentarza nie potrzeba, no bo o czym tu mówić? Eee, tu przedmiot, tam walczysz, tylko w jakichś takich, e, może przy bossach. A tu jeszcze chciałem sprawdzić, patrzcie, to też się zmieniło, to inaczej wyglądało, e, graficznie, ułożenie tych przycisków, więc, e, ten patch też zmienił to, no ale to na nic nie wpływa, nie? Przedtem było wszystko tak w jednej linii. Może być też tak, że na P C, a chociaż nie, to wyszło chyba razem, premiera była, o, i tu można przeskoczyć. To jest kluczowy moment, bo tu sobie myślę, aha, dobra, nie można tu przeskoczyć, czyli tędy nie może, nie można przejść, czyli możliwe, że tu będzie trzeba mieć jakiś podwójny skok. Tu można przeskoczyć, I ja to odpuściłem, a potem doszedłem do momentu, że nie wiedziałem, gdzie pójść, a to tam trzeba przeskoczyć i wtedy jest progres, idziesz dalej. No tu na razie szedłem i, i było ok, ale w którymś momencie dochodzisz do momentu, do, do takiej sytuacji, kiedy e, nie wiesz, co masz zrobić, gdzie masz teraz pójść. No i możliwe, że w tym momencie na mapie mógłbym zaznaczyć markerem, żeby tu przyjść i ewentualnie to sprawdzić. O, ta broń, ta broń jest słaba moim zdaniem, ta specjalna. Ale tam za bramą jest na pewno cenny przedmiot, jakiś na stałe zwiększający nasze zdolności. Na mapie tam w takich sytuacjach muszę pamiętać, zapominam o tym, żeby zaznaczyć, że tam, żeby tam wrócić, bo, <sighs> bo potem bardzo dużo czasu się traci na takim szukaniu, gdzie iść, co teraz zrobić. Na razie jestem, e, chcę te filmy takie, które ponagrywałem. O, piękna kontra i tylko podchodzimy, dobijamy. Te filmy, które nagrałem, chcę zamieścić, ale na razie jest ok, wszystko jest wiadomo, gdzie iść, co robić. I tu mamy znaczący, istotny przedmiot. Nasze obrażenia e, zadawane na stałe są zwiększone. Więc zawsze będę starał się na pewno znaleźć wszystkie przedmioty w każdym, w każdej lokacji. Teraz jestem w drugiej lokacji. Chyba to się nazywa Wysoki Zamek, High Castle. Tak chyba to się wymawia. O, i tu mamy na tych przeciwników właśnie to, o czym mówił Jacek. Ten przydatny, kolejne jakieś medaliony, ten przydatny y, przedmiot, dzięki któremu tę zdolność y, możemy atakować tych latających. No a tutaj mamy, o właśnie, ja mam ten przedmiot, tylko jeszcze go chcę rozbudować. Zgadzam się z tym, że, że może się przydawać. No i sporo jest talizmanów, nie? I tu można nimi manewrować przy bossach, żeby odpowiednio dobrać do, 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 do specyfiki bossa, do tego, co tam się akurat przyda nam przy takim bossie. No bo teraz to jest walka na zasadzie właśnie takiego podskakiwania. To jest samobójca, który się wysadza po prostu. O, i tu też wydaje mi się, że jest trochę inaczej wygląda graficznie. Muszę sobie te filmy pierwsze moje zobaczyć. Porównać, ale z drugiej strony no To na nic nie wpływa. Wpływa to, że na mapie można trójkątem przenieść się do lustra na przykład, nie? Być może to też jakieś sugestie graczy, ale że nie posłuchali sugestii odnośnie mapy. Może jeszcze posłuchają. Ogólnie na YouTubie widziałem kogoś, kto przeszedł grę i to nie był na zasadzie speedrunu, tylko po prostu przeszedł. I połączył sobie filmik tak powycina, wycinając jakieś e, niepotrzebne drogi. pięć godzin. Więc cała gra jest do przejścia w pięć godzin e, na spokojnie, bez jakiegoś biegania i na szybkości. Więc można powiedzieć, że nie jest to długa gra. Znowu samobójca. Ale dobrze, no. Nie kosztuje dużo. O, mamy piękną kontrę. Nie kosztuje dużo, można się dobrze bawić przy niej. Są wyzwania. Nie jest tak, że jest super łatwo. Nie jest tak, że jest jakoś irytująco, jeżeli chodzi o mechanikę gry, walki, skoków i tak dalej, więc ja na ten moment szczerze polecam, jeżeli ktoś lubi tego typu gry, zagrać. Czasami to nawet zapominam o tych zdolnościach, że je mam. A tutaj chcę jeszcze znaleźć jakieś czarne lustro, żeby to w jakiś sposób też zamknąć ten odcinek. Co prawda mogę to zrobić przenosząc się trójkątem do czarnego lustra, ale takie znalezienie drugiego, kolejnego czarnego lustra y, mówi też o tym, wskazuje nam na to, że dobrze idziemy. Bo znajdujemy jakąś albo kolejną lokację, albo kolejne lustro. I znowu kontra. Z tej kontry mówię, e, jak się dobrze nauczysz, to będzie szło. Może z tym takim szybkim mini-bossem jest trudniej, ale zapewne też dla mistrzów jest to bezproblemowe. No tutaj widać już po podłodze, że są te kolce. Można je przechodzić takimi szybki, takim szybkim podskakiwaniem. Tutaj nic nie mamy po tej stronie. Tutaj wydaje się jakiś taki mocniejszy przeciwnik, tutaj widać po jego pasku zdrowia. Chociaż, no nie wiem, czy ja już jestem taki rozbudowany, że to w miarę idzie. Tu nie przywiązuję specjalnej wagi do tych, do wyboru. No i mamy lustro. Mamy lustro, mamy ścianę. Tą ścianę można rozwalić mocnym atakiem i mamy jakiegoś, myślałem, że to jest wróg, więc w pierwszej kolejności lustro. Wróg, znaczy wróg, bo czasem jest tak, że z kimś rozmawiasz i rozmowa się kończy walką, więc na wszelki wypadek na razie sprawdzę lustro. Tutaj znowu dalej te przedmioty, tutaj tak samo jest wszystko.
Więc yy, tu nie ma żadnych nowości. O, i mamy te dwie krainy. Tak, Wysoki Zamek. Mapa do zmiany twórcy. Yy, o, i mamy naszego sobowtóra. Trzeba go pokonać, żeby nam oddał naszą specjalną broń. Tam już się uzdrawia. Ale w miarę szybko poszło. Spear. Ale tam też jest jakiś poziom tej, tej włóczni. Spear tam było chyba dwa. No i teraz jeszcze trzeba z tym porozmawiać. Tu przez, tu przez chwilę miałem tak, że co teraz, co teraz? Zapomniałem, że przecież to się rozwala tym super atakiem. Więc w następnym odcinku ruszam stąd i no i tyle na ten moment.